Krew miała być zbierana do godziny szesnastej, jednakże mniej więcej koło godziny czternastej zostało zarządzone przez lekarza z krwiobusu, że akcja powinna być zakończona i zaprzestano rejestrowania osób chętnych. Przy czym kolejka cały czas rosła i mnóstwo chętnych osób niestety zostało dosłanych z kwitkiem, gdzie pragnę zaznaczyć, że sami motocykliści, którzy przyjechali oddać krew, e, przyjechali z Dębicy, z Rzeszowa, Krosna, Jasła, niestety specjalnie przyjeżdżając na tę wakacje musieli z powrotem wsiąść na swoje stalowe rumaki i odjechać do domu z kwitkiem.
Tutaj jesteśmy zawiedzeni dosyć mocno po postępowaniem stacji tej, która przyjechała naszym przez nas załatwianym krwiobusem. O ten krwiobus bardzo długo staraliśmy się przede wszystkim. Nie rozumiemy pewnych rzeczy, bo, bo niedawno krwiobus był pod firmą P G N I K, pod jedną, pod firmą, którą zresztą też pracuję i tam nie było problemu, stał dosyć długo, mogli oddać krew wszyscy. Ja rozumiem, gdyby to było tak, że nie byłoby u nas chętnych, ale zostało ileś tam dziesiąt osób odesłanych z kwitkiem i to troszkę boli. Spróbujemy to wyjaśnić.